11 listopada 2013 roku, w rocznicę uzyskania przez Polskę niepodległości, tamtejszy samorząd przyjął symbole heraldyczne. Wydarzenia uświetniła msza święta w intencji ojczyzny, odprawiona w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego. Uroczystości upamiętniły rocznicę 600-lecia założenia pierwszej parafii w Rzekuniu.
Parafia Rzekuńska obchodzi w tym roku 600-lecie swojego istnienia i właśnie w roku tego jubileuszu i w Dniu Święta Niepodległości gmina Rzekuń otrzymała już oficjalnie w tej chwili symbole heraldyczne w postaci herbu przede wszystkim, ale także flagi, baneru i pieczęci gminnych. Jest to bardzo ważne wydarzenie w życiu gminy, ponieważ staramy się nawiązywać do tradycji. I bezpośrednio symbolika, która dzisiaj została uchwalona, nawiązuje właśnie do początków istnienia Rzekunia i tej tutaj społeczności. Gmina jest trochę młodszym tworem w stosunku do parafii, tak generalnie to parafie były jednostkami administracyjnymi wcześniej. Parafia Rzekuń akurat obejmowała praktycznie teren całej dzisiejszej gminy.
Nadanie herbu, flagi i pieczęci odbyło się podczas uroczystej sesji Rady Gminy w Rzekuniu.
A dzisiaj uroczysta sesja Rady Gminy w Rzekuniu była potwierdzeniem tego wszystkiego, co przez ten czas, przez 3 lata żeśmy się starali o nadanie tych symboli, które będą bardzo ważne dla mieszkańców. Będzie to więź między, powiedzmy, mieszkańcami a gminą. Każda gmina, która posiada symbole, ma swoją historię. Nasza gmina, która już ma 600 lat, do tej pory symboliki jakieś było trudno znaleźć. Dopiero odniesienie się do symboli religijnych jest jak najbardziej na miejscu, bo ta gmina praktycznie się cały czas tworzy to wszystko wkoło kościoła. Nawet dzisiejsza uroczystość w kościele było widać, że zgromadziła bardzo dużo mieszkańców, którzy w większości są patriotami, że tak bym powiedział, lokalnymi.
Wśród zaproszonych gości nie zabrakło władz miasta Ostrołęki.
To olbrzymi zaszczyt i duma dla Ostrołęki, że samorząd gminy Rzekuń zaprosił nas na tą wyjątkową uroczystość. Widzimy, że Rzekuń patrzy w przeszłość, odnosi się do przeszłości, żeby myśleć o ważnych rzeczach w przyszłości.
A przyszłość łączy Ostrołękę i gminę Rzekuń. Jest wiele wspólnych rzeczy, o które wspólnie się staramy dla naszych mieszkańców. No i takim dobitnym przykładem tego jest wspólna walka o budowę elektrowni w gminie Rzekuń, ale oczywiście ważnej dla Ostrołęki. Wiele spraw, które dzieje się w Rzekuniu, oddziałuje na Ostrołękę i vice versa. Tej granicy tak naprawdę między gminą a Ostrołęką nie ma i ta współpraca dobrosąsiedzka jest naprawdę wspaniała. Fajnie, że dzisiaj jest połączenie tych spraw wzniosłych, ważnych, ale też w odniesieniu właśnie do teraźniejszości, przyszłości.
Przyjęcia symboli pogratulował gminie także starosta ostrołęcki Stanisław Kubeł.
Ja chciałem życzyć również gminie Rzekuń, żeby ta nadana heraldyka wyróżniała ją na Mazowszu i w naszym kraju oraz jednoczyła całą Radę Gminy do podejmowania realizacji zadań publicznych służących dobrze mieszkańcom.
Uroczystej sesji towarzyszyły także odczyty referatów stanowiących wprowadzenie do przyjęcia przez gminę insygniów księdza doktora Marcina Roszkowskiego, dr Małgorzaty Lubeckiej dotyczących dziejów gminy i historii parafii oraz Roberta Fidury, który objaśnił znaczenie symboliki heraldycznej. Symbole, herb i flaga oficjalnie zostały przekazane dyrektorom szkół gminnych znajdujących się na terenie gminy.
Aktualnie na terenie naszej gminy jest 5 różnych parafii. Myślę, że nawiązanie właśnie do początków daje nam takie mocne atuty do tego, żeby po prostu kształtować świadomość historyczną, żeby nawiązywać do dumy, do chluby tego, że jesteśmy tu na tym terenie bardzo długo i że mamy swoją tradycję. Dla każdej społeczności, prawda, zakorzenienie gdzieś w tradycji jest takim bardzo ważnym elementem.
Oprócz przyjęcia insygniów radni podjęli uchwałę dotyczącą nadania imienia marynarzy i ułanów rondu u zbiegu ulic Kościuszki i Mazowieckiej.